I need to figure something out. Talk soon.
Ja chcę być flamingiem. Jestem flamingiem. Jestem flamingiem z gaśnicą! Uuu! <laughs> Jestem bardzo spełnionym flamingiem. <laughs> O, jakie ładne autko. Kurde, nie działa. Miało zostać porysowane. <laughs> Ej, przypał dostać gaśnicą podczas snu, moi drodzy. Ramię androida. O kurwa. Spróbuję być androidem. Bo tam był. Hopsik.
Oh, I can't believe this.
Siema, to tylko ja, Flaming! Narobiłem chaosu i odjechałem sobie autobusem, jak gdyby nic się nie stało. Tak na spokojnie, na luziczku sobie odjechałem.